Witajcie kochani, dzisiaj przetestujemy zdrapeczkę z numerem dwa, krzyżówka X X L. Zobaczymy w kolorze różowym. Wzięłam z kolektora ostatnio, więc jestem bardzo ciekawa, czy coś będzie, czy nie. I co, zaczynamy sobie drapać. Ja będę Was przybliżę tutaj po prostu, bo tak odbija się światło, bo już jest ciemno i po prostu będę przesuwać, tak będzie najlepiej. Więc tak, zaczynamy pierwsze, pierwszą, pierwszą liczbę, pierwszą literkę. Dobrze. To będzie J. Dobrze. Szukamy. Tutaj, o, jakoś tak kiepsko się drapie, muszę Wam powiedzieć. Raj. Ale może mi się tak wydaje. Różowa. Taka fajna różowa była jako jedyna. No to mówię, to trzeba wziąć, co nie? Inwestycja w odcinek <laughs> dziesięć złotych. No i zobaczymy, czy coś będzie, czy nie. Fajnie by było, jakby było. Literka M. I szukamy tu. Coś mi się tak wydaje, że tak. Może tak bardziej. Dobra. Literka M. Dramat. Jakoś mało. Dramat, mało, mało tych literek. Max. Melasa, motyl. Tutaj mamy. No i koniec. Teraz z tej strony. Tutaj. No więcej nie ma. Dobrze. Literka N. N. Nos. Ok. Doping. Okno. Unia. Ok. Teraz tu. Nawa. Dno. I ok. Dobrze. Literka E. W bonusie mamy i teraz tutaj pole. Tutaj mamy E. Za dużo jakoś tak nie ma. W różowej. Lech. Tutaj mamy E. I więcej nie ma. I teraz tu. Edyp. Ser. I koniec. Kolejna literka jest to literka T. T.
Tutaj mamy. Tutaj mamy. Więcej nie widzę. Z tej strony rytm. Ojejku, coś takiego y, zrobiło ten... Huh, może ja tak zrobię. I przybliżę, bo powiem wam, że po prostu ręka jak się przybliża, to motyl i robi się takie, wiecie, zbliżenie nagle. Ok, więcej nie ma. Dobra. Kolejna literka L. Gil, pole. Więcej nie ma. W, niebie, w, w tym to jest tutaj, tutaj, tutaj. Więcej nie ma. I w pomarańczowej tutaj mamy L, tutaj. No i więcej nie ma. Dobrze. Kolejna literka jest to literka I. Mamy w bonusie. Mamy tutaj gil. Tutaj mamy I. Tutaj mamy tu Igar. Dobrze. I teraz ta doping. Iga. Unia. Tutaj mamy I. Więcej nie ma. I linijka. UNICEF. Obiad. I koniec. Dobrze. Literka I. Eee, Odynec. Koniec. Rytm. Koniec. A i tutaj motyl. Ok. I tutaj w pomarańczowym odyp, edyp, ale nic więcej. Dobrze. Kolejna literka jest literka F. I tak, F. Gdzieś była F, ale nie pamiętam, czy tu. No tu. Tutaj mamy F. Tutaj mamy F. I w pomarańczowej tutaj mamy F. Dobrze. Ok. Następna literka jest to literka P. Pole. Więcej nie ma. Doping. Więcej nie ma. I tutaj mamy P. Tutaj mamy P. Por. I więcej nie ma. Dobrze, kolejna literka jest to literka S. Tutaj mamy sowa, ssaki. Tutaj mamy S. Więcej nie ma. W różowym. W różowym mamy osa. No i więcej nie ma. I w pomarańczowej, czy jest literka S, ser. Tutaj mamy S S. No i więcej nie ma. Kolejna literka jest to literka U. Obuwie. No i teraz tutaj Ok. Tutaj U, Unia. Ok. I tutaj UNICEF, Dukla i więcej nie ma. Dobrze, kolejna literka jest to literka A. I teraz A, no poczekajcie, bo coś się dzieje. Mamy tutaj A, tutaj mamy A, tutaj mamy A i tutaj. Tutaj raj, jar, ikar i tutaj mamy A, ale nie mamy ani jednego słowa. Dobrze, więc szukamy tu, tutaj Max, Iga, Melasa, o, Melasa, bo tutaj S. Mamy pierwsze słowo, tu, osa, tu mamy A, tutaj mamy A i mamy Unia. Ok, mamy Unia i Melasa. Zobaczymy, może coś będzie. Teraz z tej strony parametr, ogar, obiad i koniec. Dobrze, ale jeszcze mamy pięć literek, więc wszystko może się zdarzyć. Jest to literka D, Midas, pierwsze słowo, dryk, yy, tutaj mamy D i tutaj mamy D. Tutaj jeszcze mamy U. Ok, teraz tutaj doping, tutaj mamy, tutaj mamy D i więcej chyba nie ma. I teraz tu dukla, dno, tutaj mamy do, jadr, Edyp. Mamy pierwsze słowo z tej strony. No i to by było na tyle. Dobrze. Kolejna literka jest to literka B. Obuwie. No i szukamy tutaj B. Będzie tu. Więcej nie ma. Z tej strony. Czy jest gdzieś literka B? Tutaj mamy. Tylko jedna. A z tej strony mamy obiad. Mamy tutaj B. Mamy tutaj B. Dobrze. Trzy literki. Literka W, obuwie. Kochani, będzie, będzie bonus czy nie? Jak myślicie? No nie wiem, zobaczymy. Tutaj mamy W. Tutaj więcej nie ma. Teraz tu. No i więcej nie ma. I w pomarańczowym mamy drugie słowo nawa. Nawa. No i nic więcej. Dobra. Kolejna literka. Jest to literka H. Mamy tu. Więcej nie ma. Tak myślałam, że będzie jakaś taka H. I tutaj mamy Lech. Tutaj mamy H.
No i więcej nie ma. No i co, kochani? Jaka będzie ostatnia? Zobaczymy. Jest to literka, o Boże, kochany. Takiej literki to chyba nawet nie ma. Tutaj Vox mamy, ale nic nam to nie daje. No trudno, trudno. Chyba jest pusto. Zobaczymy kontrolne. U R. Było blisko, słuchajcie, zobaczymy, co tutaj mogło być. No mogło być tym razem dwieście złotych, a tutaj mnożyć trzy razy, no ale niestety nie ma nic. Nic, będziemy próbować, będziemy szukać. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam Was serdecznie, buziaczki, pa pa.